Człowieku, nie oszukujesz się, nie? Nie oszukujesz się, tylko spokojnie do, do, do wyznaczonego celu dążysz krok po kroku. Pasja, stary, wiesz. Uczucia, to co ty myślisz, budzisz się, wysyłasz te impulsy. Wiesz, myśli to są jak bumerangi, one wracają. Ty jesteś kurwa pierdolonym rolnikiem. Siejesz myśl i dostajesz z powrotem plon, który może być rzeczą materialną, może być ludźmi, może ludźmi, personami, tak, osobami, czy nawet miłymi rzeczami, które nas spotkają w ciągu dnia, w ciągu życia. Czyli wysyłasz sygnał, siejesz myśl i zbierasz plon w postaci rzeczy materialnych. Jest taka, tak to działa po prostu. Tak samo o siłowni. Myślisz, że tak, osiągnę ten sukces, będzie ten progres. I on do ciebie przychodzi, bo wysyłasz. A jak wysyłasz gówno, kurwa, i myślisz takie, nie dam rady, jestem pizdą, no to wraca. Tylko że nie wróci pizda, tylko wróci to, że jesteś pizdą. I wytrwałość. Wytrwałość. Mówi ci raz nie, mówi ci dwa razy nie, trzeci, próbujesz.